Hej, witajcie! W tym tygodniu właściwie nic nie wchodzi do kin. To znaczy, wchodzi jedna rzecz. Still Alice, oscarowy film, który na pewno warto zobaczyć, ale on wchodzi, nie wiem, w tej chwili chyba do trzech kin w całej Polsce. Wielkanoc! Filmy mają wolne. To ja pomyślałem sobie, dobra, to ja też będę miał tak trochę wolne. Dzisiaj zamiast klasycznych segmentów zobaczycie nowy, specjalnie na taką okazję. Nazywa się Perełka. W Perełce będę mówił czasami o absolutnych kinowych klasykach, e, takich, które nie są tak szeroko znane jak na przykład Obywatel Kane czy Ojciec Chrzestny, ale są warte uwagi. E, to znaczy na przykład w tym programie będzie o filmie Lawrence z Arabii, który być może w ogóle jest moim ulubionym wszechczasów. E, ale zaczniemy od Wehikułu Czasu, w którym opowiem trochę o Juno. Skład pociągu jak zwykle zamknął wasze komentarze, więc zapraszam na pokład. Pierwsza klasa dla wszystkich. W pierwszy weekend marca dwa tysiące trzynastego roku ukazało się humorystyczne studium postaci pod tytułem Schmidt z Jackiem Nicholsonem w roli głównej. Reżyserem jest Alexander Payne, twórca kilku fantastycznych obrazów i jeden z niewielu, który konsekwentnie tworzy właściwie same dobre obrazy. Ale na pewno jeszcze trafi się okazja, żeby powiedzieć o nim coś więcej. Dziś jednak chciałem zwrócić waszą uwagę na Juno, której do naszych kin udało się dotrzeć czwartego kwietnia dwa tysiące ósmego roku. W filmie tytułowa Juno, grana przez Ellen Page, zachodzi w ciążę, choć sama ma zaledwie szesnaście lat. I to jest temat na zarąbiście ciężki film dla dojrzałego widza. I tą drogą także można by do czegoś dojść, ale na pewno nie dotrzeć do samych nastolatków. Dlatego tu cały temat jest potraktowany zaskakująco lekko. To nadal dramat z dobrze wyodrębnionymi postaciami, ale sama Juno i czasem inne postacie posługują się żywym, ironicznym, często oschłym humorem. Podstawowym kręgosłupem Juno jest racjonalność głównej bohaterki. Jest nastolatką ze swoją buntowniczą uszczypliwością, ale przy okazji jest naprawdę dojrzała i opanowana jak na swój wiek, co czyni z niej świetny wzór i może pewne ukojenie dla dziewczyn, które mogły się znaleźć w podobnej sytuacji albo wpakowały się w jakieś inne, wydające się niemożliwe trudności. Juno stoi kilka pięter wyżej niż te wszystkie telewizyjne dramy o problemach nastolatków. Nie traktuje młodej osoby z góry, a ustawia ją jako równą stronę w relacji z rodzicami czy innymi dorosłymi. To świetny film o dojrzałości, który nie postrzega dojrzałości w czarno-białych barwach. Jest to naprawdę mądry film z mądrego scenariusza i mogę go polecić osobie właściwie w każdym wieku. A oto perełka, segment, w którym opowiadam o absolutnym klasyku kina, o którym nie słyszało tyle osób, co słyszało o Casablance albo Deszczowej piosence. Lawrence z Arabii to być może mój ulubiony film w historii kina, chociaż bierzcie poprawkę na to, że jeszcze mam przed sobą długą drogę. Szczęśliwie nie jestem odosobniony, dlatego że ta przygodowa megaprodukcja pojawia się na wielu listach najlepszych filmów wszechczasów. Do tego zgarnął siedem Oscarów i był wielką inspiracją zarówno dla George'a Lucasa, jak i Stevena Spielberga. Dużo się obecnie mówi o tym, że coś jest epickie, albo że coś jest epickim rozmachem. Zastanawiam się właśnie, czy może nie powinniśmy tego wszystkiego olać i zacząć mówić na rzeczy, że są Lawrence z Arabii. Hej stary, totalnie Lawrence z Arabii czapka. Moja dziewczyna jest Lawrence z Arabii, bo epicki Lawrence z Arabii to są synonimy. Trwająca trzy i pół godziny podróż na daleki pierwszowojenny front to prawdziwy portal do innego świata. Mimo że Lawrence powstał w latach sześćdziesiątych, ogląda się go jak współczesny film. Historia bazuje na fragmencie życia prawdziwego człowieka, T E Lawrence'a, ekscentrycznego oficera armii brytyjskiej, ale warto pamiętać, że reżyser David Lean nie robi sobie wiele z faktów, więc absolutnie nie traktujcie tego jako podręcznik do historii. Lawrence wchodzi między zwaśnione plemiona arabskie, a my poznajemy tamten świat, tamte groźne, egzotyczne zwyczaje, ale znajdujemy w tym także ludzi, a nie tylko dzikość. Głównym tematem produkcji jest wewnętrzne rozdarcie bohatera i jego poszukiwanie tożsamości. Pierwsze skrzypce grają zapierające dech ujęcia. Długie sceny, nieskończona pustynia i zdolność obrazu do przeniesienia widza na drugą stronę ekranu. Nie ma tu tanich, emocjonujących przeżyć, że ktoś w ostatniej chwili ucieka z walącego się mostu, tanecznych pojedynków na miecze i ogromnych scen walk. Fabułę także można w sumie sprowadzić do kilku słów, jakby się oprzeć. Bo Lawrence nie jest po to, by was bawić i grzechotać wam przed oczami, by skupiać uwagę. On jest po to, żeby otworzyć wam portal do innego świata. Tak, na trzy i pół godziny. Teraz macie wolne. Poszukajcie w święta największego ekranu, jaki tylko możecie znaleźć. E, najlepszej jakości kopię filmu, jaką tylko możecie znaleźć. Polecam Blu-raya, ale w Polsce nie wyszedł chyba, więc nie ma polskich napisów. I przenieście się na Półwysep Arabski z początku dwudziestego wieku. Hej, widziałeś Lawrence z Arabii? Lawrence z Arabii jest totalnie Lawrence z Arabii. No i klasycznie wasze komentarze. Esgarow pyta, co z ekranizacjami książek? Zna ktoś jakieś dzieło, które nie odstaje od swojego książkowego pierwowzoru? Stary, co to znaczy nie odstaje od swojego książkowego pierwowzoru? Przecież oczywiście, że książka będzie inna jak, niż film, bo jest kompletnie inne medium, z innym językiem i z innym twórcą. Reżyser to nie jest odtwarzająca maszyna, tylko człowiek ze swoją interpretacją i który jest takim samym twórcą jak, jak sam autor książki. Zapewniam sto procent, że próba odtworzenia książki jeden do jednego w filmie skończyłaby się totalnym chłamem. Once, o którym mówiłem ostatnio, także z wami bardzo rezonuje, część z was już wcześniej znała i strasznie mnie to cieszy, że nie jestem sam i Na przykład Agata Monroe napisała: jest wiele powodów, dla których Once to jeden z filmów mojego życia. Już nigdy nie obejrzę bardziej prawdziwego filmu, szczególnie jeśli mam świadomość, że uczucie zawiązujące się pomiędzy bohaterami nie było żadną fikcją. O historii tych dwojga mogłabym rozmawiać godzinami, bo jej najbardziej poruszająca część rozegrała się poza kamerą. A Szkobonsy dodaje, z tego co wiem, kontynuacją tego dzieła jest The Swell Season z dwa tysiące jedenastego, dokumentujący trasę pary i pokazujący ich dalsze losy. W Once zachwyciła mnie przede wszystkim muzyka, uwielbiam takie klimaciki, ciekawa jestem, co słychać w kontynuacji. E, tak, e, to fakt, że tam jest przedłużenie pewne, chociaż to jest przedłużenie do prawdziwych, prawdziwych osób, to znaczy to są już ci aktorzy, jako ci aktorzy, którzy wcielili się w te postacie, które może są bliskie faktycznie ich rzeczywistym ja, ale to już jest jednak film dokumentalny. Na pewno, na pewno go obczaję i dzięki za polecenie, bo w sumie nie miałem pojęcia. A teraz bonusowe info dla Krakowa, bo jakieś jest. W kinie Ars będą mieli fajną promocję, widzicie, będą puszczać kilka świetnych piwów. Będą piwa puszczać w kinie, no co ty. Będą puszczać kilka świetnych filmów ostatnich lat za sześć złotych. Będą na przykład Kochankowie z Księżyca, Operacja Argo czy Wolny Strzelec. To wszystko są dobre filmy do obejrzenia na wielkim ekranie. A ja jak zwykle dziękuję wam za oglądanie, za łapki w górę, za udostępnianie i piszcie więcej, bo to zawsze miło i wszystko czytam. No, miłych seansów wielkanocnych.